Continue on White House Road for three quarters of a mile.
Five, maybe I will drive four hours till nine. It's five Eastern actually.
Continue on White House Road for three quarters of a mile.
Up. You're gonna hit this. Perfect. Stop.
Uh, one more. Very close. Yes. Go. What is this place?
Beautiful place.
Some kind of a ranch?
Yes,
It seems like they are opening
they got horses, stables.
and they're not done yet.
They're not done. Znajdujemy się na wadze w Missouri. Tym razem nie dlatego, że mamy inspekcję, tylko dlatego, że potrzebowałem parking, więc się tu zatrzymałem i no to jest ten ładunek meksykański, który ciągnę ze stadniny koni. Przy tego typu dzianku to nie lubię, bo wszystko jest takie sketchy. Wszystko jest takie, co to jest? Te metalowe dzianki się trzymają bardzo dobrze, wiadomo. Tu wszystko też się trzyma świetnie.
Ta paleta mi się w ogóle tu zapadła, widzę. Jak oni potem mają ją podnieść? Przerzucę jeszcze jeden strap tu, bo nie mam tego elementu zestrapowanego. Co jest błędem, błędem w sztuce. Tu się wszystko trzyma w miarę. To jest najgorsze, takie jakieś... Nie wiem nawet co. Nie wiem, co to jest. Ale dorzucę chyba jeszcze jeden pasek na górę. Przydałoby się. Załadunek szykuje się. Jesteśmy gdzieś w Mississippi. Tuż za granicą z Tennessee i jest to jakaś lokalizacja stricte przemysłowa. Nie wiem dokładnie, co tutaj robią, co tu produkują, ale to widziałem już nieraz. Takie chłodzenie jakichś czegoś za pomocą wody. Tam są jakieś takie olbrzymie... Nie chcę zgadywać, bo, bo nie mam pojęcia, co to może być. Gdzie jestem? I odbieramy tutaj ciekawostka Tornado Shelter, czyli schronisko przeciwko ekstremalnym wydarzeniom atmosferycznym. Jedzie to do Karoliny Północnej. Myślę, że to było takie tymczasowe tutaj na czas jakiegoś projektu. Coś tu było robione i pewnie to było dla robotników. Myślę, że ja to po prostu zawożę z powrotem. Może uda mi się do takiego Tornado Shelter wejść. Jestem ciekaw, jak to, jak to wygląda w środku. Także czekamy. Chłopaki ustawiają crane'a, ustawiają dźwig i ja myślę, że za jakieś pół godzinki powinienem zacząć ładować. Oto i nasz dźwig, którym, którym będziemy się ładować. Na to wychodzi. That's where the unit is. Yeah, yeah, yeah.
Będziemy ładować schronisko przeciwko huraganom. Taka ciekawostka. Dzień dobry, Zola. Ciekawostką mojej pracy jest to, iż raz na jakiś czas zdarza się holować coś unikalnego, tak jak teraz. Oto jest mój ładunek, którym jest Storm Shelter, Tornado Shelter, a więc schron pogodowy. Prosty ładunek, lekki, łatwo go zabezpieczyć. I teraz zobaczmy, jak on wygląda w środku. Zobaczmy, czy się da do niego wejść. Da. Co to jest? Lampki. To jest do chyba instalacji. I tu jakaś torba z łańcuchami. Dość solidne łańcuchy. Cable grab hooks. Więc tak to wygląda. Siedzisz w czymś takim na ławeczce, dwudziestu chłopa i czekasz, aż pogoda się poprawi. W ten sposób tornado. A, to można zamknąć od środka, żeby drzwi nie wyrwało. Hmm. Prosta konstrukcja, ciekawa. Drzwi są masywne i ciężkie. Ciekawe.
I taki, taki schron, on jest wynajmowany na różnego rodzaju projekty, na przykład jak jest jakaś budowa duża, poważna, więc wynajmują go na budowę, powiedzmy na miesiąc. Gdy projekt ma miejsce w paśmie tornad i w okresie roku, w którym te tornada nawiedzają. Ciekawe. Emergency, emergency. Otworzyły nam się drzwi podczas transportu od tego schronu. Muszę wyskoczyć i je zamknąć. A może nie wiedziałem nawet i transportowałem jakiegoś bezdomnego, który mi wskoczył. Zaraz się okaże. Maybe we had a homeless person spending the night and we didn't even know. <laughs> He just jumped out.
Maybe.
Nie, to jest chyba wszystko w porządku. Nie widzę bezdomnego. No chyba że wyskoczył. To też tak może być. Zwłoków brak. Staw jest w środku. Zamykamy wrota. O, cholerstwo ciężkie, bardzo ciężkie. Potrzebuję dwie ręce właściwie. Teraz chyba będzie ok. Spadać muszę, bo dzisiaj się śpieszę, bo straciłem wczoraj w korku półtorej godziny. Więc jestem spóźniony, a nie chcę stracić tego dnia. Chcę jeszcze odebrać ładunek z powrotem do Chicago. Let's go. Bardzo ładne okolice głębokiej prowincji Karoliny Północnej. Małe miejscowości, góry, widoki, mnóstwo natury naokoło i kręte, wąskie dróżki.
Jest całkiem przyjemnie. Rozładunek schronu poszedł niezwykle, niebywale szybko. Nie, to by była gruba przesada. Poszedł sprawnie w miarę. Wziąłem ładunek z powrotem do Saint Louis, więc właściwie e, w dużej mierze powtarzamy tą trasę, która nas przywiodła w tym kierunku. U klienta same meksiorki, bo to tak teraz jest na szapach, czy to gdzie, gdziekolwiek, gdzie byś nie pojechał, w jakiejkolwiek część kraju, to nie jest już tylko południe albo zachód. Meksiorki są wszędzie, nawet w najbardziej oddalonych zakątkach Ameryki, północnych Stanach, tam są meksiorki i robią nam najczarniejszą robotę. Wiele z nich nie mówi w ogóle po angielsku, więc trzeba używać słówek tylu, typu El Patron, aquí, albo Cabron, El Patron, aquí. To jest właśnie, to jest zakres znajomości mojego hiszpańskiego. Ale tak to jest, te chłopaki często przyjeżdżają przez zieloną granicę, przechodzą i z tej potwornej biedy, z jakichś strasznych, zabitych dziurami wiosek i tak dalej, i tak dalej. I dla nich polepszyć swój los to oznacza zarabiać w Ameryce dwanaście trzynaście dolarów na godzinę. I są szczęśliwi. Także idziemy za ładunek dokonać jakiegoś żelastwa. Trasa wiedzie przez znowu taką drogę stanową. Znowu cały czas malownicze krajobrazy. Jeździ się tu bardzo przyjemnie dla oka, mniej przyjemnie dla troka, bo dla troka nie potrzebuje to samo, co e, kierowcy oka. Nie w rosole. Dla oka to się fajnie jeździ po górach, a dla troka to się fajnie jeździ po płaskim. Zauważyłem, e, ja chyba muszę wymienić, nie wiem dokładnie jak często muszę pogooglować filtr do powietrza, do silnika, jak często się go wymienia. Ja już zrobiłem prawie stówkę, chcę wymienić, bo często przyjeżdżam na te budowy zakurzone, mój parking to jest zakurzony piach naokoło. Może mi to pomoże z M P G, bo ostatnio mi spadł, spad, spadła mi wydajność. Tak mam wrażenie, że nie dostaję odpowiedniej mieszanki. Bo więcej muszę mu gazować na pusto jak jeden, jak, jak ruszam.
Ładne góry. Jedziemy do przodu, do celu, dwie i pół godziny. W tego typu krajobrazach, bo poruszamy się na zachód, a więc zostajemy cały czas wewnątrz masywu Appalachów, eksplorując jego wnętrze.
To this guy.